Przy tworzeniu wywijanego ściągacza trzeba być bardzo precyzyjnym, dlatego proszę skupcie się przy tej czynności, niech nic Was nie rozprasza. Mamy już około 10 cm robótki robionej na okrągło ściągaczem pojedynczym. I teraz, żeby zrobić wywinięty karczek, który będzie się nam pięknie układał, musimy naszą robótkę wywinąć o w ten sposób. O tak właśnie. I tak on powinien wyglądać. Teraz pamiętajcie, że ten drucik prawy, gdzie idzie włóczka, musi być w prawej dłoni i wywijamy na zewnątrz wtedy ten materiał, dzianinkę naszą. Postaram się wszystko dobrze pokazać. Zauważcie, to jest nasze pierwsze oczko, które tutaj idzie niteczka. To jest nasze pierwsze oczko. I tutaj z drugiej strony mamy też oczko prawe. I to oczko prawe musimy połączyć z tym oczkiem prawym. I jak to teraz zrobić? Wbijamy się w to oczko. Gdzie tu Wam pokażę. Nie wiem, czy to dobrze widać. W to oczko. Następnie od spodu, tak? Tak jakbyście robiły oczko prawe. Następnie w to oczko prawe i normalnie wykonujecie oczko prawe. To jest bardzo ważne, żeby zachować symetrię, żeby ten ściągacz nie był krzywy. Następnie oczko lewe, wbijacie się od tyłu w oczko lewe i tutaj w oczko lewe również i przeciągacie. Teraz kolejne oczko prawe. Wbijemy się tutaj w to oczko przy oczku prawym, czyli najpierw od przodu, tutaj, następnie od tyłu i przeciągamy. I znowu oczko lewe. Wbijamy się od tyłu, wbijamy się tutaj i przeciągamy. Tutaj trzeba zachować bardzo dużą precyzję, nie spieszyć się, bo widzicie, że te pierwsze oczka zwłaszcza są takie, że mogą nam pospadać z drutów. No dobrze, teraz mamy znowu oczko prawe. Tu się wbijamy z przodu i z tyłu i wykonujemy oczko. No właśnie, jeszcze raz. Mi się coś popsuło. Wbijamy się tu od przodu, tu od przodu i przeciągamy. O, jest właśnie.
Tak musicie wykonać wszystkie oczka do samego końca, żeby powstał Wam ten taki bardzo ładny karczek. Widzicie, teraz mi się nie chce złożyć.